Tryb koordynatora powstał z myślą o wykładowcach oraz prowadzących zajęcia, ponieważ pozwala na stworzenie dowolnego scenariusza wypadku drogowego w celu analizy dla studentów. Dzieje się to za pomocą specjalnego kreatora. Pozwala on na poruszaniu się w przestrzeni trzy D oraz umieszczanie pojazdów, śladów czy znaków drogowych. Aby dodać nowy element, wybierz go z odpowiedniej kategorii w menu Wstaw po lewej stronie. Każdy przedmiot posiada edytowalne właściwości jak położenie oraz rotacja. Niektóre elementy, jak pojazdy, posiadają dodatkowe atrybuty jak poziom zniszczenia, miejsce umieszczenia śladów czy kolor karoserii. Pozwala to na stworzenie wiarygodniejszego scenariusza. Do wyboru mamy różne rodzaje pojazdów jak samochód osobowy, autobus, ciężarówkę, cysternę, karetkę, motor, rower czy nawet hulajnogę elektryczną. Dodawaj ślady w postaci różnego rodzaju śladów hamowania, elementów karoserii samochodowej lub rozbitego szkła. Aby sprecyzować okoliczności wypadku, wybieraj spośród dostępnych elementów środowiska, stawiając znaki drogowe, sygnalizację świetlną, przejścia dla pieszych, jak również przeszkody blokujące widoczność w postaci krzaków lub drzew. Aby ożywić scenerię wypadku, możesz dodać w wybranym miejscu ogień albo człowieka w postaci poszkodowanego lub świadka. Aplikacja idzie o krok dalej, pozwalając Ci ustalić porę dnia oraz pogodę, w jakiej wydarzył się wypadek. Wpływa to na zastaną pogodę podczas badania. Dodatkowo możesz ustalić temperaturę gruntu oraz powietrza. Aby zapisać dany scenariusz, otwórz zakładkę Zapis, nadaj nazwę i dodaj do listy zapisanych już scenariuszy. Na sam koniec, podczas przeglądania swojej listy scenariuszy, możesz testowo uruchomić wybraną sytuację, aby zobaczyć to oczami badacza.